ArmiaFightNight jedenaście, Mansur Azhiev z nami. No, nie była to lekka przeprawa mimo wszystko, twarda walka.
Oczywiście, naprawdę zawodnik bardzo dobre warunki dał, twardy był przede wszystkim, charakterny, no a też doświadczony, dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery walki, on nie, yy, bardzo doświadczony, nic go nie zaskakiwało, czym bym go nie, nie brał, to on był spokojny cały czas i robił swoje, nie? Twardy chłopak.
Co się stało z ręką, bo jest na temblaku, nazwijmy to?
Nie wiem, czy to było w trzeciej chyba, albo w drugiej, jak spadałem z jego z plecków, on mnie tak zrzucił, ja próbowałem zabrać plecy, jak ta, z trzeciej to było, jak spadałem, taki, takie wyprostowałem ręce i przeprost taki zrobiłem i tak strzyk, coś tam stryknęło.
W trzeciej rundzie.
Nie mogłem nawet normalnie trzymać tą rękę.
No na szczęście to była e, trzecia runda. E, no wymęczyłeś swojego rywala, ale był twardy, tak jak już mówiliśmy.
Sam się też wymęczyłem.
E, no, jaki był plan na walkę? No, szczerze mówiąc, wszyscy obstawialiśmy, że to będzie bardzo szybkie skończenie, no ale rywal postawił nie takie e, super trudne, ale też nie dosyć łatwe warunki. A jak ty się czułeś w tej walce i e, czy czułeś tą e, przewagę?
Szczerze mówiąc, ja w ogóle nie spodziewałem się, że to będzie łatwa walka, bo ja oglądałem jego walki, on to był czarny pas jiu-jitsu, e, dobry tajski boks, on, tak jak mówię, dwadzieścia pięć prawie zawodowych walk miał, chłopak walczy z, nie wiem, z dwa tysiące dziesiątego roku, wtedy ja nawet nie wiedziałem, co to jest M M A, także ja wiedziałem, że to jest dobry i mocny zawodnik i że to będzie właśnie taka długa, długa trzyrundowa przeprawa.
Mhm.
A jak go trafiałem troszkę, on e, troszkę tańczył kilka razy chyba, ale no od razu wracał do siebie i sami widzieliście, jakie niebezpiecznie cepy rzucał, parę, parę mnie trafił, także było cały czas niebezpieczeństwo z jego strony.
Nos rozcięty.
Tak, ale bardzo wytrzymały, bo też e, twoje high kicki też wytrzymywał, co prawda zachwiał się parę razy, ale no dawał radę.
Proszę bardzo. Nos rozcięty, Mansur, czy to był twój najtrudniejszy pojedynek w karierze?
Nie wiem, nawet nie wiem. Um, chyba nie. Nie, wydaje mi się, że miałem cięższe.
Mansur, jako drugi w historii armii obroniłeś szablę. Pierwszy był Patryk Surdyn.
Jako drugi? Nie. Był?
Tak. Właśnie wczoraj e, dostałem taką nauczkę, wiesz, bo mówiliśmy to w wywiadzie, tak.
Kurczę, ja cały czas myślałem, że ja jestem pierwszy.
<laughs> Miała być historyczna obrona szabli.
Daj spokój. Sorden, wszystko popsułeś.
E, drugi w historii obroniłeś szablę.
No właśnie, z Sylwkiem chyba on obronił, nie tą szablę, tak.
Tak, tak, tak. E, to była gala w Łomży.
Dobra, idę.
<laughs> Dostałem wczoraj trochę po uszach e, za to.
Ej, ej.
Powiedz nam... E,
Wszyscy chyba o tym zapomnieli. Ja też w ogóle cały czas wszyscy mi mówili pierwsza historia, pierwsza historia, ja nie wiem.
tak. E, Patryk po, po obronie poszedł dalej.
Biedny syn.
Wszyscy po ogólnie zdobyciu szabli poszli dalej. Jak to będzie wyglądało u ciebie?
Nie wiem. Szczerze mówiąc, żadnych planów oprócz odpoczywania i dobrego jedzenia na razie nie mam, naprawdę.
Jakie jedzenie?
Eee, coś nie wiem czemu, ale ostatni cały tydzień o pizzy myślę. <laughs> Nie wiem, co to jest, ale naprawdę. No, no, ale powiem ci, po czterech tygodniach jeszcze trzy, cztery razy bardziej myślę.
Wiele ludzi cały czas myśli o pizzy. A to jaka pizza?
Zobaczymy, nie wiem. Do wyboru ich jest do koloru, także.
No ulubiona jakaś.
Mansur,
Zbyt dobra, długie szczegóły. Margarita, że tak powiem. Tak.
abstrahując od tematu pizzy, e, pojawiło się również na horyzoncie starcie z Sebastianem e, Kotwicą.
Tak, ty cały czas o Sebastianie mówisz, mówisz, jego, twój kumpel jest to, coś.
Powiedz, no bo ja bym bardzo chciał tego starcia, bardzo bym chciał tego starcia.
A on cały czas promuje moją walkę z Sebastianem. Sebastian, ile mu zapłaciłeś?
Słuchajcie, dyszka, jeżeli będzie to starcie dla mnie, no nie?
<laughs>
Chciałbyś czy nie?
Ja nigdy nie mówię, że z kimś się chcę bić, nie? Bo to z, z mojej strony taki mam po prostu zakład, zakład, że ja zawsze mogę powiedzieć, że na przykład chcę bić się z mistrzem, ja zawsze mogę powiedzieć, że chcę zdobyć szablę, jak mówiłem, kiedy był Patryk mistrzem Kaczmarczyk, ale że na przykład chcę bić się z Sebastianem albo chcę bić się z, z Janem Kowalskim, tak, to nie jest moja sprawa. Jeśli ten chłopak chce przyjść i mnie pobić, odebrać mu, u mnie szablę, zapraszam. Jeśli, jeśli e, ktoś tam walczy, jest jakiś dobry zawodnik, dużo ich jest jeszcze sześć. Ja nie mam nic do tego. Nie, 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 nie lubię mówić albo promować taki sposób walki.
Większość młodych zawodników takich jak ty mówi, że chciałoby iść do U F C. To jest zrozumiałe. Ty też masz taki plan, czy na razie o tym zupełnie nie myślisz?
Myślę, że jest dużo aspektów, nad którymi muszę popracować, żeby pójść do U F C, ale wszystko jest możliwe. Zobaczymy, jak, jak dobrze pójdzie. Oczywiście, no, jak dobrze walczysz, jak wszystko wygrywasz, to zazwyczaj i tak tam lądujesz, tak? Bo dalej jak do dachu już podszedłeś, to już musisz jakieś drzwi otworzyć, tak? A to jest jeszcze U F C, zobaczymy, jak to pójdzie.
Ja chciałem jeszcze wrócić e, do tej walki, bo ja bardzo się cieszę, że ona trwała na pełnym dystansie, bo to, co pokazujesz w klatce, naprawdę jest spektakularne. E, Te mnóstwo tych wysokich kopnięć, w pierwszej rundzie szczególnie. Obok mnie stali medycy i w pewnym momencie skrzyknęło się ich aż trzech i mówili: bądźcie czujni, bo tutaj za chwilę może być ciężki nokaut. Co ty o tym powiesz?
No, dzisiaj nie wiem, muszę zobaczyć tą walkę, ale wydawało mi się, że byłem dzisiaj bardziej spokojniejszy. Starałem się jego bardziej wyciągnąć, starałem się jego, żeby on coś poszedł, przypuścić, popracować, ale on był też bardzo doświadczony, cierpliwy i ja musiałem zaczynać sam. Starałem się wyczekać, straszyłem go, straszyłem, straszyłem, on nic nie robił i musiałem sam coś zacząć. Trafiałem go, tak jak mówię, ale no tańczył, ja, ale nie chciałem ryzykować cały czas, bo zawsze może być takie, sami widzieliście, takie cepy on rzucał niebezpieczny bieg do przodu i jakiś taki jeden dobrze jakby wszedł, to byłoby nie, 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 to ja bym chyba musiał potrzebować tych medyków.
Mansur, jeszcze jedno pytanie odnośnie twojego rywala. Nie zrobił wagi. Było pół kilogramu, tak jakby ponad e, limit kategorii piórkowej. Czułeś tą przewagę kilogramów delikatnie, czy nie?
W ogóle nie był mocny fizycznie, nie wiem, albo ja jestem za mocny, albo on jest słaby. Fizycznie w ogóle nie czułem go. On był taki cepki, bo czarny pas w brazylijskim jiu-jitsu oczywiście daje znać, ale ogólnie jak w klinczu mnie łapał, to jakoś fizycznie jakieś przewagi nie czułem.
W pewnym momencie,
Ale to nie odmawia, że musi mi oddać te procenty, także niech się nauczkę będzie miał.
Czyli dzisiaj dodatkowe, tak jakby benefity.
Bo to, bo to nie jest, nie, nie, nie jest sportowe zachowanie. Trzeba robić, albo robisz wagę, albo nie przyjmujesz walkę w, w tej kategorii wagowej.
tak jak już tutaj wspominałeś, to ty, ty nadawałeś tempo tej walce. Twój przeciwnik w drugiej rundzie cały czas zasłaniał się tym kolanem do góry i w pewnym momencie był chyba tak sfrustrowany, że już próbował tam jakieś, jakieś nie obrotówki, ale jakiegoś, jakichś takich dziwnych, dziwnych uderzeń, takich mocnych ciosów, które miałyby urwać głowę. Chyba chciał szybko to skończyć, już, już nie wiedział, jak, jak cię rozgryźć.
Tak, czasami, czasami bardzo wpadał, czasami wbiegał na mnie, chyba parę razy wbiegł na mnie nawet takimi ciosami, bo, bo takie pojedyncze ciosy nie przychodziły i oczywiście musiał coś wymyślić i próbował inne rzeczy.
Takie chaotyczne, chaotyczne, mocne wejścia przeciwnika chyba są niebezpieczne.
I dla mnie, i dla niego też.
To co, Mansur, dziękujemy ci za świetny pojedynek, za znakomitą obronę szabli mistrzowskiej, drugą w historii. <laughs> Niestety. E, no i co? No i czekamy na więcej.
Dziękuję bardzo wszystkich, pozdrawiam i wam też dziękuję. Do zobaczenia.
Ale dwa razy chyba jeszcze nikt nie obronił szabli.
No to idziemy po to drugie.
Będzie to historyczne, dokładnie. Dzięki wielkie.
<laughs> Dziękuję.
Dziękujemy.